Farfallo, instrukcja obsługi. Do tego pojemnika z wodą, tutaj woda jest zabarwiona, ale to nie ma znaczenia. Do tego pojemnika należy nalać jakieś 6-7 litrów wody, która spływa tędy do tego baniaka. Dlatego trzeba nalewać jej od góry spokojnie, aby nie wylewała się zbyt szybko, żeby nie wylewała się na zewnątrz. Druga rzecz to nastawienie ostrości, gdy już praca jest włączona. Włączenie pracy to jest podłączenie jedynie jej do prądu. Odpala się na fotokomórki. Dwie fotokomórki, gdyż jedna jest, obydwie są po 300 watów. Jedna jest podłączona do zasilacza, który obsługuje Arduino, obsługuje wzmacniacz, obsługuje wkrętarkę, która obraca płyty CD, na których jest sonar, oraz obsługuje pompę wody, która pompuje tym oto wężykiem idącym tutaj wodę do tego miejsca. O tu. Zapomniałem, na czym skończyłem. W każdym razie trzeba nalać wody. Gdy już pracuję, ostrość należy nastawić soczewkami, które są umieszczone na tych dwóch pałeczkach. Odblokowując je, aby się płynnie suwały, tutaj śrubką są to zaciski po prostu samochodowe, metalowe. Odblokowujemy jedną śrubkę, drugą śrubkę i suwamy w ten sposób. Tak jak w obiektywie, tylko trochę inaczej. <laughs> Drugi czujnik ruchu jest podpięty do lampy typu PAR 300 watowej. Szczegóły podłączenia Arduino to jest, jakby ktoś to przypadkiem rozłączył, jest tak, że tutaj jest zielony na AN, symbole widać na tej płytce od tyłu. Zielony jest AN, czerwony 5 V, niebieski GND. Na tej płytce, czyli na Arduino, jest analogicznie, jeżeli chodzi o sonar, czyli też plus 5 V czerwony, niebieski ground, a zielony jest do portu A0 podpięty. Natomiast z drugiej strony porty cyfrowe, gdyż A0 to jest analog 0. <clears throat> Porty cyfrowe są podłączone, żółty kabelek jest podłączony do portu 8, a czerwony do Przepraszam. Żółty jest podłączony do GND także, GND nieważne które jest, czyli do ground, a czerwony jest podłączony do wejścia ósmego. I to prowadzi zwykłym jackiem do wzmacniacza, który jest wpięty też do... <laughs> Natomiast z tej strony ground to jest po prostu... Z tej strony jest podłączony ground jako minus, a tu jest podwójnie, gdyż potrzebuje być wyzwolony jakimś impulsem elektrycznym. Także jest jakby wpięty na stałe. Tu się robi głośniej, ciszej, tego bym wolał, żeby nikt nie ruszał. Ewentualnie jakby zasilacz padł, dam drugi zasilacz komputerowy. Ten zasilacz komputerowy wystarczy wyjąć to, na siłę po prostu odciągnąć. I podpięcie jest w tym miejscu. Tu jest po prostu, trzeba wyjąć wtedy. Trzeba wyjąć to. Trzeba to wyjąć. Pyk. I te gniazda są takie same jak gdzie indziej. Także tu jest włącznik do zasilacza też. Jakby to kogoś interesowało. Przepraszam za brak ostrości. No i to chyba tyle. Nic tu się nie powinno zepsuć. Dziękuję za uwagę.